Zmierzam na stanowisko dwa A. Do tej michy wpadną dwa arbuzy niewielkich rozmiarów. Jeszcze nie zbierałam stąd arbuziaków, poza pękniętymi egzemplarzami kilkoma. I no, teraz będzie również pęknięty egzemplarz. Ten, który zwykle to robi, czyli o żółtej skórze. A to jest szarłat, inaczej amarantus. Musiał dzisiaj pęknąć, widać świeże rozcięcie z lampą błyskową. Tak. Ale ma długi ogonek. O, jaki długi. Jest to lemon drop. czternastego lipca zawiązał się taki długi, długi. Oj, oj, oj. Drugim arbuzikiem będzie kacho. Przepyszny, dorastający do niewielkich rozmiarów. To jest jeden z nich. Miąższ jest arcyciekawy. Kolor ma bardzo ciekawy. Zobaczymy, zobaczymy za chwilkę. Arbuzy. O, jeszcze coś zobaczyłam. Niewielkie urosły na tym stanowisku. Bakłażan. To jest z miksu od kogoś. Z miksu sadzonek różnych. Bo ja takiego kształtu nie siałam. No, pięknie, fajnie, fajnie. To dosyć szybko się zawiązał owoc, bo w zasadzie powiedziałabym, że z tydzień temu był jeszcze kwiat. Ale wróćmy do arbuza. O matko, wymacałam. Mhm. Za długo kacho jest wczesną odmianą. To tyle, co nasiono zbiorę. A żeby to. Tam jest drugi. Tamtego stukałam, pukałam, jest twardy. A tu niestety. Taką skórkę ma kacho.
Tu jest owoc zawiązany szesnastego lipca. Na pewno jest dojrzały. I znowuż jest tak, że obiecuję sobie co roku, że jakiejś tam odmiany wysieję najwięcej, bo jest najpyszniejsza i tak dalej. Owszem, sieję. Tylko co z tego, jak warunki pogodowe coś takiego robią, że sadzonki albo umierają, no albo owoce nie dorastają. Zawsze coś jest nie tak. No trudno. Mamy dwudziesty ósmy sierpień. Zobaczmy. Kacho może wyglądać i tak, może wyglądać i tak. On nie powiela cech. Ma wpływ oświetlenie. A tu ten, który był jaśniejszy, tam pod drzewkiem rósł. Tam już słoneczko nie dochodzi. Tu natomiast jeszcze są prześwity. A na tym stanowisku największym arbuzem jest ten o jasnej skórze. Jest to Winter King of Queen, zimowy król i królowa, trzynastego lipca zawiązany. Jest jeszcze jeden egzemplarz, deczko mniejszy. No dobrze, jeszcze pójdziemy tam, zobaczymy te żółte kule. Czy nie pękły przypadkiem? Nie, jest ok. I tu, tu też jest ok. To dobrze. Też niedługo zerwę. siedemnastego lipca ten się zawiązał. Czyli mamy te trzy egzemplarze jak na razie. A co jeszcze zbiorę? Bo coś odkryłam, to muszę to zebrać. Melony.
Żółciutkie. O, komar, komar gryzie. Komar gryzie. Te, one są już przejrzałe. Jest to melon, który nie urósł bardziej. Pachnie. Cantalupa. Niestety taki maleńki urósł. piętnastego lipca zawiązał się. Jest jeszcze drugi. siedemnastego lipca zawiązany. Cantalupa. I one pachną. One, siokomary, one mogą być przejrzałe. Chociaż, chociaż twarde jeszcze są. Tak, to ten większy i teraz mniejszy sam odpadł. Ten jest już miększy. Zaraz to jest ten, który się zawiązał siedemnastego. Dobrze, dalej mamy ten piętnastego lipca zawiązany melon z sum. O, bardzo łatwo odpadł ogonek. Jest jeszcze jeden. Ten jest niedojrzały. Najpierw mamy taką barwę owocu, potem się przebarwia stopniowo na taką złociutką. Odmiana nieznana, bardzo słodki, dobry. W tym roku większa sztuka niż rok temu. Melon z sum. Tu ma fiszkę z zebranych przeze mnie nasion. Cech nie powiela. A tu mamy kantalupę. Jeszcze kwalifikują się do zbioru kolejne melony, ale nie wiem, czy to zrobię dziś. Czy to zrobię dziś? Zrobię to dziś. Melon Dino. Ten nie powiela cech. Spójrzcie na film, szanowni państwo. Mhm. Ostatni? Chyba nie. Jeden z ostatnich, który w nazwie ma melony. Tam jest dino zerwany, tak, tak, tak wyglądający, jak być powinien. Ten natomiast, bo nasionka są F jeden, ja zebrałam, wysiałam w tym roku. Tu natomiast widać jest smugi żółte przebarwienia. Dino ten zawiązał się szesnastego lipca. W zasadzie nie powinnam mówić, że to jest dino, bo cech nie powielił, ale już tak nazywajmy, bo z tejże odmiany zebrane nasiona. No patrzcie, jeszcze się, ach, fiszka trzyma. Bo tu dwie sadzonki w jednym dołku rosły.
I ta sadzonka ma owoce o takimże wyglądzie. Dobra, Dinuś. Jeszcze jest kilka. Tylko tu mamy ciut, ciut zielonego, więc zostawiamy. A tu też ciut, ciut jest zielone. Tu mamy niewielką sztukę, też zieloną. Fajne ma żółte smugi. <laughs> Wolałabym, żeby wyglądały tak jak trzeba. Co tu dalej? Jak postępuje przebarwianie się u kiwano? Ano w ten sposób. Zielona faza. To jest najbardziej przebarwiony w tym momencie. Owoc jest jeszcze jeden. Wychodzi na to, że cztery są takie. A kiwano okrągłe, bo takowe istnieje. Tak wygląda. Jeszcze czekam. Jeszcze ciut, ciut. Bardziej żółte musi być. A tu mamy różne fazy dojrzałości widoczne. Dobrze. Fasolniki na nasiono też pójdą do zbioru już. O, już suchutkie się robią. Trzeba już tak, tak zrywać. Jeszcze do tykwy zajrzymy i do gąbczaka walcowatego. Najpierw gąbczak walcowaty. Nasiona można kupić w Polsce jak najbardziej. Jedyny owoc. Może dwa, maks trzy tygodnie temu zawiązał się. Bardzo późno. Gąbczak walcowaty. A, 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 a. Z tykw chyba nic nie będzie, bo nie rosną. Mamy taką fazę, taką wielkość. To jest Warted Australian. One niestety odpadają, duża ich część brązowieją i odpadają. O, tu mamy, proszę, coś takiego się robi. Potem to czernieje i więc prawdopodobnie nie urośnie, ale dwie sadzonki mam tej odmiany. Warted Australian. Noż, Jezu święty, Boże, co ślepemu po oczach, Boże kochany. Ale ona jest na zewnątrz, skubana, ale buła. Boże, się zaskoczyła. Co ja mam z nią zrobić teraz? Żeby nie urwać. Holender, powiem tak. A to odkrycie. I kwiat żeński na biało kwitnie. Muszę to zrobić tak, że dwoma rękoma delikatnie, póki kratka jest odpowiedniej wielkości, przełożyć na moją stronę. No co ślepemu po oczach widzicie Państwo tak. Ech, tu są same męskie.
Udało się. Chciałam w ten otwór przewlec, ale to zbyt wielkie byłoby ryzyko. To jest tykwa w kształcie figi z całą wielką ilością narośli brodawek. Piszemy Wartet Australian. Wartet Australian. Także będzie w ten sposób. W każdym razie po naszej stronie tu. Ha, tam też nasza, ale po bezpiecznej, tak jakby. Fasolniki chińskie. Kolejne do jedzenia. Całkiem sporo ich wyszło. Dobrze, ale bo ja już odbiegam. To na ten moment zakończę film widokiem na kannę. Przepiękną. Nie mam podanej nazwy odmiany, tylko że zielone liście, pomarańczowy kwiat. I jeszcze wiecie co? Kabaczka pokażę znowuż, jak podrósł. Już ciemno się zrobiło, bo to nie taki zwykły kabaczek, ale gigant, jest naprawdę gigant i tej wielkości już na konkursie były. Ale zobaczcie, co tu się jeszcze dzieje. No wzięła się i dynia. Dynia gigant. U sąsiada na płocie. Proszę bardzo. Jakoś muszę ją odplątać, bo jak mi tu czterdzieści kilo czy coś urośnie. Dobrze, a teraz kabaczek. Kabaczek gigant. Do widzenia. No i w następnym odcinku na to wychodzi mi, rozkroję te zbiory sprzed chwili. Ciemność, widzę ciemność, jak to było. W którym filmie?